Witam, co na dzisiaj? Takie stojaki, przeszkody, fachowo się to nazywa hobby horse'owe. Hobby horse. Co to jest hobby horse? No jeśli wasze dzieci jeżdżą, nie tylko dzieci, jeśli może wy jeździcie konno, to wy już wiecie, co to jest hobby horse. Ci, co nie wiedzą, to powiem, że to są takie zabawy dla dzieci. Zabawy dla dzieci. Nawet są organizowane przy okazji zawodów konnych, takich nawet poważnych, jak tutaj u nas międzynarodowe zawody Silesia się odbywały z tydzień temu w ośrodku Jakubus w Jakubowicach, w stajni Jakubowice, w Jakubusie. Okazyjnie do tego były organizowane zawody hobby horse'owe. To są przeszkody, stojaki właśnie do takich zawodów, do trenowania, no bo dziewczyny, chłopcy trenują, jak to my mówimy, brykają przez te przeszkody. Te akurat są zrobione z płynną regulacją, czyli można sobie śmiało podnosić, regulować na pełne wymiary. Zrobiłem to dla swojej córy, która coś tam sobie lubi poskakać. Prosiła mnie, to zrobiłem. Już wszystko tłumaczę. Podstawy miałem z takich stojaków na opony. Jakieś tam resztki produkcyjne gdzieś tam znalazłem to w kącie. Maszty dokupiłem. Są z Profila 25 razy 25 razy 1,5. Dospawałem śrubki. Te regulacje na poprzeczki, na belki, fachowo się to nazywa belka, też poprzerabiałem wieszaki z tych stojaków, które gdzieś tam w materiał cały. Tutaj powinna być belka, ja akurat przyniosłem, mam jarzeniówki jeszcze na zapasie. Akurat przyniosłem jarzeniówki, tu powinna być belka, co jest bardzo ważne. Przy przeskakiwaniu musi to bardzo swobodnie zlatywać, czyli jak ktoś przyhaczy nogą, musi to zlatywać bardzo swobodnie, nie może być to jakoś tam bardzo zaczepione, żeby się to wszystko nie poprzewracało. Myślę, że taki płaskowniczek będzie idealny. Widziałem, że niektórzy robią nawet lekko wklęsłe, bo to powinno być okrągłe, wtedy ta belka nie zlatuje tak łatwo. Ja zrobiłem na równo. Tak mi się wydaje, że będzie lepiej. Oczywiście w bardzo ciekawym kolorze oliwkowym. Jak żeście oglądali już tam te moje materiały, to wiecie, skąd mam oliwkową farbę. <laughs> Mogę wykonać takie stojaczki, jakbyście potrzebowali, w sumie w dowolnym kolorze, na zamówienie, żaden problem. Zaślepeczki pobite wszędzie, przypomnę, profil 25 razy 25. Zaślepeczki pobite, myślę, że będzie świeża właścicielka zadowolona. Prosiła mnie o dwa, zrobiłem cztery. Dwa jej dam, a dwa to będzie taka niespodzianka. A co, niech dziewczyna ma, niech ćwiczy. Jak ma siedzieć przed komputerem i oglądać taty filmy, to niech lepiej bryka po łące, po trawniku. Dobra, subki, lajki, komentujcie. Jak jesteście ciekawi, jak to powstało, to zapraszam na materiał. Jak was to nie interesuje, no to możecie rzucić okiem. Tyle. To jedziemy z tematem.
Cztery przeszkody hobby horse'owe, czyli dwa zestawy, lewy, prawy. Jak jesteście ciekawi, co to są hobby horse'y, wpiszcie sobie na necie zawody hobby horse, czyli zabawkowych koni. Wyjdą wam takie dzieci, dziewczyny takie do 15 lat, jak skaczą przez przeszkody jak konie. To jest taka zabawa. Coś opowiem o tych. Zacznę od tego, że widziałem na Allegro są, tylko wydawała mi się cena wysoka i wątpię, żeby była taka jakość, jak ja tutaj uzyskałem. Podstawy mam z odzysku, z takich stojaków na koła. Podstawy miałem, dlatego nie ma jak je robię. Tutaj ten profil to jest 25 razy 25 razy 1,5. Z cieniutką ścianką, żeby to było lekkie. Wiem, że źle się spawa, no ale coś za coś. Tu mi się udało pospawać bez przetopu, bo jakby był przetop, to by nie bardzo chciało nachodzić na ten profil. To jest profil 20 razy 20. To jest fajne. To może to. To o tym mówię. To jest fajne. To jest profil 30 razy 30. Też do tych stojaków na koła był wykorzystywany. Teraz przerobiłem go. Co tu takiego fajnego? Był on rozciągany o 1,5 mm, ma zwiększoną średnicę. Taką mieliśmy specjalną maszynkę na prasie i ona przepychała taki klin, rozciągał o 1,5 mm ten profil, żeby one tutaj po tym profilu 25 razy 25 swobodnie chodziły. Wszystko. Pracy jakieś 2, 3, może 4 godziny. Z tego względu, że większość z odzysku, także było chodzenia, dużo szukania. Idzie to teraz na zieloną oliwkę. Chyba mi starczy na 4, jak nie starczy, to jeden będzie inny, nic nie szkodzi. Pamiętajcie, subki, lajki, komentujcie, co wy myślicie, napiszcie w komentarzu, co wyście ostatnio robili. Może coś ciekawego, to zrobię też. Co, ja się zabieram za malowanie. Subki, lajki i widzimy się przy następnym projekcie. To na razie.
Robimy jeszcze test wagi, czyli ile waży ten nasz stojak hobby horse'owy. Dobra, jest waga włączona. I patrzymy, jak nam to wyszło. Przewraca się. Może tak. 2,90 kg. Nie wiem, czy widzicie dobrze. A może was przyniosę trochę bliżej. Jest. 2,90 kg, czyli 3 kg. Ale to fajnie wyszło. Dobra, zerowało się, jeszcze raz kładę. 2,90. To dobra waga wyszła. Za ciężkie to nie jest.